Cześć! Miesięcznie publikowanych jest tysiące nowych publikacji naukowych powiązanych z szeroko pojętym żywieniem, żywnością czy suplementacją. Praktycznie nie ma szans śledzić tego wszystkiego na bieżąco, w szczególności jeżeli średnio możemy wygospodarować na to czas obok swojej pracy zawodowej. Tymczasem, chcąc dowiadywać się o nowych doniesieniach naukowych, rekomendacjach, nowych wytycznych czy świeżych przeglądach lub metaanalizach z danego tematu, warto byłoby to robić. O jednej z możliwości w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do materiału. W 2020 roku powstała subskrypcja dietetyki opartej na faktach, by maksymalnie ułatwić to zadanie dla osób, które chcą te informacje śledzić na bieżąco. Tygodniowo przeglądam i analizuję setki publikacji naukowych, żeby wybrać te szczególnie wartościowe, dla mnie ciekawe, a następnie krótko je opisuję na łamach newslettera. Przeważnie jest to od 6 do 9, 10 publikacji na tydzień z różnej tematyki, od dietetyki klinicznej przez dietetykę sportową, po psychodietetykę, suplementację, a niekiedy są to nawet tematy bardziej medyczne czy powiązane z bezpieczeństwem żywności. Obecnie omówionych zostało już ponad 400 publikacji, a w samej subskrypcji pojawiają się również wyjątkowo wartościowe artykuły, polecane linki dla dietetyków, zebrane w jednym miejscu różne rekomendacje oraz dodatki, dedykowane nagrania czy mini eBooki obecnie na temat zespołu jelita drażliwego czy melatoniny. Zrobiło się z tego coś większego niż początkowo. Całe archiwum i baza wiedzy są dostępne dla subskrybentów na specjalnej platformie. Dzięki subskrypcji co tydzień, na przykład do kawy, masz na skrzynce przegląd najnowszych prac i regularnie zdobywasz wiedzę, często z praktycznym komentarzem. Taka forma pozwala nie poświęcać nie wiadomo jak dużo czasu, a jednak śledzić razem ze mną nowinki z szeroko pojętej dietetyki. Do subskrypcji można dołączyć za darmo, otrzymując co tydzień krótki wycinek całego newslettera, natomiast w wersji premium otrzymujesz co tydzień mailing oraz dostęp do wspomnianej platformy wypełnionej już wiedzą po brzegi. Wiele subskrybentów korzysta z newslettera od samego początku. Zaoszczędzili dzięki temu mnóstwo czasu, wszystkie najnowsze rekomendacje mają pod ręką, a o nowościach dowiadują się jako pierwsi. Wszystkie szczegóły, jak i opinie znajdują się w linku w opisie. Generalnie szczerze zachęcam, bo to jedyna taka forma edukacji w Polsce, a do wersji premium można dołączyć za nieco ponad 30 zł miesięcznie. Jeśli pojawią się jakiekolwiek pytania, zachęcam do zadawania w komentarzach. Tymczasem to już tyle ode mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!